Chodź, Pyśku. Chodź, tatusia.
No.
No pięknie. Chodź. Jak przyczajona.
No. Do góry nóżka. Tak.
A, poszło. To mały krok dla Hani, ale...
Pięknie.
Ale duży dla ludzkości.
Tak. Hop, hop, hop.
Oj, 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 oj. Pokaż te nogi. No pokaż. Pokaż, jak idą. O, tak idą.
Tak.
I o ma... Mm, mm, a.
To jeszcze raz.
Ojej. Teraz już wiem.
No.
Teraz już wiem, o co chodzi. A, yeah. Uch.
No.
No.
Zablokowało się coś.
No dalej. Pięknie. Jak bieg na setkę.
No.
O.
Tak. Tak.
Cudownie.
No. Tak.
Pięknie. Brawo. Brawo.
No.
Mm.
Coś te nóżki tak. O, super.
Mm.
Super.
O, jakie przejęcie.
Super.
O, jakie przejęcie.
Tak.
A, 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 mm.
Jeszcze raz.